Kolejny dzień na szkolnej.
Cholera jasna.
O.
Dzień dobry. <laughs> Przyjechał Tomeczek. Krzysiek dał na taksóweczkę. Chodź, Tomku. Idź proszę przodem. Idź, zobacz ile śniegu. Ciebie nie ma, gospodarza nie ma, kurwa, i śniegu napadało.
No to zaraz ja posprzątam.
No, gospodarza nie ma i śniegu napadało. Jak to jest?
Nie lubię.
Nieodśnieżone.
Boże, i tu, i tu.
No to widzisz, no.
No to jutro posprzątam jemu.
No.
No co on chce ode mnie?
Ja nie wiem, no. On będzie o piwo się z tobą kłócił, że wypiłeś piwo.
Jakie piwo?
No jakieś tam stało.
Tak, srago. Wszystko miał. Zimno w domu jak chuj na pewno.
Gdzie tam zimno? Nie. Patrz, ile papierów do palenia jest. Widzisz ile jedzenia? <laughs> Przywitaj się. No idź. Idź.
E.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu.
Może, może być zaś, ubrałbym się. Co tu się dzieje? Burdel jak cholera.
Czekaj, Tomku. Masz, pięćdziesiąt złotych kosztowało.
Co?
pięćdziesiąt złotych taksówka.
A, pięćdziesiąt.
No.
No, cześć. Siema. Co ty chcesz ode mnie?
Idź, siadaj. Zobacz, co, co przysłali.
Nie, tam siadasz.
No tam, tam ja tu. Zobacz, co, przy...
Co tam się dzieje?
Zobacz, co przysłali Krzyśkowi.
Co to jest?
Pasza.
Pasza dla mnie, bo ja królem jestem.
Pa, ta, tam prezent.
Aaaa! Aaaa!
Prezent.
Uspokój się.
Prezent.
Co? Medaliu!
Prezent tobie. Cicho, bo nie już zaczyna się.
Co medalu?
Co? Co się dzieje?
Chuj, a ty jeden to sto jeden.
Grzecznie, cicho.
No, co ty chcesz?
Weź przynieś worek, Jarek.
No co, porozmawiaj z Tomkiem, a teraz za sprzątanie się wziął.
Co to jest?
Dawaj, ja muszę tu posprzątać trochę.
No to Tomek, przynieś worek, no. Worek dawaj.
I weź podejdź, czy, czy wódkę jedzie.
Co?
Stop!
Chcesz sprawdzić mnie?
Tak.
Proszę bardzo.
Nie. Dmuchnąć masz.
Nie muszę. To jak cię to, jak cię, jak chcesz, to no to wyjeżdżam.
Musisz. Musisz. Musisz, bo jak nie, to pojedziesz. No.
Jak chcesz.
No.
Nie ma problemu. Jak tam rybki?
Żyją nakarmione.
No i dobrze.
Masz ten swój...
I torby proszę nie rzucać.
No pogadajcie.
Chlałeś dzisiaj?
Co?
Głuchy?
Wczoraj. Wczoraj.
Chlałeś?
Wczoraj. A co dzisiaj?
A dzisiaj?
Dzisiaj nie. Dzisiaj wolno mam.
To dmuchnij.
Nie, nie muszę.
Musisz. Bo zaraz ja dmuchnę w łypie.
Nie.
Tobie.
Nie możesz, Krzysiek.
No.
Patrz, stoją pod bramką.
Wiesz. Nie stoją.
Co, debile stoją?
Ochrona.
No i dobrze.
Ochrona Tomeczka, tak?
To przyszli widzowie jacyś, no jak ochrona.
Zamknąłeś bramkę?
Tak, zamknięte. No, o tu twoje klucze.
A gdzie klucze?
Ja swój brałem, po co mi twój?
Co?
Ja swój brałem, po co mi twój?
A.
No. To co, dogadacie się jakoś, czy nie? Tomek, chcesz tutaj zostać u Krzyśka?
Nie wiem. Kurwa, burdel znowu w chacie.
Ja też nie wiem.
A co to jest?
No karma dla knura. Dla świń.
Dla mnie.
Przysłali, no ja...
Będziesz karmić. Tak.
Płatki takie.
Nie. Otręby.
No takie coś... Nie wiem jak to nazwać, no jakieś takie kulki. No, dwadzieścia pięć kilo.
Ale przecież...
Miej, miej zadowolenie.
Ale przecież to... Przecież to jest ten... Mm.
Miej zadowolenie. Śmiej się. Bo od razu zobaczysz, ha, ha, ha. I, i ślepiaczki. Aż tak zrobiłeś.
Dobra, ja wyjeżdżam stąd.
No jak chcecie, no.
To co, będziesz czy nie?
Jak będziesz normalnie odzywał się do mnie.
Słuchaj, jeżeli nie będziesz ze mnie śmiać się.
Ale on się nie śmiał z ciebie.
Nie, śmiał się.
No gdzie z ciebie?
Śmiał się.
Aj, tobie z każdy się...
Kiedy?
Teraz niedawno. Jak na to spojrzałeś? Jak on powiedział, że przysłali?
Jak mogę się śmiać, jak, jak z, z ciebie się śmieję, z, z tym.
Bo to przysłali.
Rozumiesz? Z tym się śmieję.
A nie z ciebie.
No. Po co to jest? Te
A ja wiem, zapytaj się ich.
po co te gówno do ciebie?
To zapytaj się na ekranie.
Zapytaj się, Tomku.
No. Zapytaj się. A, milczysz. Brawo.
No czekaj, myśli co powiedzieć ma.
Brawo.
Po co tobie to?
Zapytaj się ich. Nie mnie.
Tu, w kamerę powiedz.
Przepraszam bardzo, po co to jest dla niego, jak on świni nie ma? Przepraszam. Dzięki.
No. Zapytał. Może odpowiedzą.
Widzisz, jak traktują mnie?
A, o, co jeszcze przysłali?
Zobacz.
Tam, o. O tu, po, tu, chodź, stań tu, zobacz.
Pokaż. Pokaż. Takiego pana, który ma.
O tam, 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 o tam. Widzisz pana?
No to ładnie masz. To pięknie masz.
No, widzisz?
Bo dla mnie taki, takie gówna nie przysyłają.
Pięknie. Dla ciebie też?
Tylko, tylko tobie przysyłają.
Nie, dla ciebie nie.
A, tam tobie ktoś przysłał, tam leży. O tu.
Co tam?
No to piwo zero procent ktoś przysłał, tak? Co rzuciliśmy z paczki.
No.
Co to jest?
Dla Tomka piwo zero procent ponoć.
Nie wiadomo czy zero procent.
No to obadasz. A gdzie koszulka ja tutaj położyłem?
Nie ma koszulki.
O, zapomniałem zabrać, bo Jarek przysłał koszulkę dla ciebie. Chciałeś koszulkę, tak?
Może. Nie wiem.
No i tutaj Krzysiek zabrał. To koszulka...
Bo tam koszulka nie dla jego.
O.
Tak. Le, ja dla Jarka powiedziałem, że taka koszulka będzie przysyłać, ja będę zabierać.
No to...
Czekaj, dzisiaj jest niedziela.
Nie, poniedziałek.
Tak.
Dzisiaj jest niedziela, a tym bardziej
Handlowa niedziela.
pół do... No, dzisiaj piękny dzień jest. Muszę wyjechać dzisiaj.
Gdzie?
No dzisiaj nie będę nocował dzisiaj u niego.
Zima, zimno, śnieg. Gdzie ty się wybierasz, chłopie?
No wiem gdzie.
No, nie wnikam.
Ale co?
No mówi, że gdzieś musi wyjechać.
Gdzie?
Nie, u ciebie dzisiaj nie będę nocował.
Co?
Tylko nie będę nocował dzisiaj.
A czemu?
Bo nie.
A dlaczego? Dlaczego? Dlaczego?
A muszę?
Co?
A, chcia a chciałbyś, żeby nocował?
A muszę?
Nie słyszę.
A chciałbyś?
Bo jak dwóch rozmawiacie, to ja nie rozumiem.
No dobra, a chciałbyś, żeby nocował?
Jak nie będzie trynk, to?
No nie ma trynk, no widzisz, że trzeźwy.
Nie. Jedne piwo skradłeś. Ja wiedziałem. Stąd.
Jakie piwo? Jakie piwo? Co ty gadasz? No to, to, to...
Chcesz zarobić?
A...
Chcę.
Chcesz, chcesz zarobić? Nie machaj łapki.
Dobry czas.
Nie machaj, bo u mnie nie sztuka tobie dać. Nie sztuka. I przynieś i... Wiesz?
No ale po co...
Przypomnij sobie.
Po co ty...
Dobra, wyjeżdżamy stąd.
Po co ty się kłócisz, Krzysiek?
Nie ma co. Niech ma to.
Jak nie będzie chlać, może nocować.
No toż nie będzie, toż mówił, że nie. No ale jak ty tak jego, do niego tak się będziesz odzywał, to on jak tu? Nie będzie...
Przepraszam bardzo. A dlaczego e, ty nam mówiłeś, weź skradnij o, i udawaj odkurzać? To twoje było hasełko.
Ja nie... A to udowodnij mi to, pokaż, pokaż mi to, jak ja tu, jak ja tu stałem, ty.
Tak. Co? Tak, stałeś. Tam stałeś w kuchni.
Nie, tam w kuchni nie stałem, wszystko było nagrywane.
Stałeś! Mnie człowiek powiedział.
A tobie człowiek powiedział, a mi też dużo powiedzieli, i co?
No, no.
No, sra.
To idź sraj.
No, było już.
Nie, wyjeżdżamy.
Ale ja, to ja nie jedziesz ze mną, Tomek, bo ja mam sprawy do załatwienia jeszcze.
No to ja
Jak tam sobie chcesz, no.
Tam podjedziemy tam, gdzie trzeba i ja w autobus wsiądę i co?
To co, zostajesz czy nie?
Nie.
A dlaczego?
Nie, bo krzy...
Bo krzyczysz na niego, no. Drzesz się.
Ja, ja nie krzyczę.
Darłeś się przed chwilą, cały czas. Po co ty tak się odzywasz?
A po co pić?
No to i on nie chce tu być, no i wyjeżdża, no.
On chce pić, tak?
Nie chce pić.
Jak nie chce, niech to będzie.
No to nie krzycz na niego, odzywaj się do niego normalnie.
No, ja nie krzyczę, ja, ja normalnie rozmawiam.
No.
No.
To Tomek może zostań, no, jak on będzie normalnie. Obiecujesz, że będziesz normalnie się odzywał?
A on będzie nie chlać, obiecuje?
Nie będziesz chlać?
Nie.
Nie. A ty będziesz normalnie?
Ile? Nie, ja mam pytanie do Tomka. Normalne pytanie. Ile razy mówię, że nie? Ile razy? Nie, dalej, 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 dalej. Ile razy?
No i będzie tak krzyczał, niech on to ma, to.
Nie, ja pokazuję, jak ty mówiłeś.
Dobra, wyjeżdżamy.
No poczekaj, ja jeszcze chwilę porozmawiam z Krzyśkiem.
Tylko, no.
Ile razy tylko umiesz udawać? Mówię, Tomek, ty weź się zastanów raz, bo jest tak. Tak, Krzysiu, zostaję, nie będę pić piwa, wódki, wina. Dosyć. Klapa z tym.
O.
Bo ja chcę ciebie wyprowadzić na człowieka. Nie na pijaka, alkoholika, tylko na człowieka. Ja nic złego nie robię. Nawet policja przyjdzie, powie, dobrze pan Kononowicz robisz. Nieraz była na Wojtka i mówi, mówili, dobrze pan Kononowicz robisz. Tak było?
Było, było, było. Przyjeżdżali, zabierali.
No. A my, Wojtek, nie pij, nie wąchaj.
Dzwoniłeś. I nie pił, nie wąchał?
Co?
I nie pił?
Wąchał i pił.
No.
Bo jego młodzież namawiała. O, ty przyjechałeś i, i przyjechali menele.
Nie ma już, ci poszli.
No poszli, bo bramkę nie otworzono. A żeby byli otworzone, to... O! To co, zostajesz czy nie?
Nie. Muszę wyjechać.
A gdzie? A dlaczego nie zostajesz?
Bo nie.
A, bo chcesz pić, tak?
Nie, chcę odpocząć.
Nie. Powiedz, otwarcie. Tak, powiedz Krzysiu, chcę chlać.
Chcę odpocząć, rozumiesz, Krzysiu?
Nie. A ty nie odpoczniesz, odpoczniesz. Rozpalę w piecu i tak dalej. Ja zamówię jedzenie.
Masz burdelu od chuja.
A po co jedzenie zamawiasz?
No.
To już masz tyle jedzenia. Cały ten stoi jedzenia.
No.
No, to co?
Burdel masz.
Zostajesz czy nie?
Nie.
A dlaczego? Od, zadałem tobie pytanie, dlaczego?
Ja muszę pieniążki dostać.
Co?
Od tego pana.
Od, od jakiego pana?
Od Jarka.
A jeszcze nie przyszły pieniądze.
No wiem.
Nie przyszły.
O, ale on chyba wczoraj dzwonił do mnie.
Jeszcze idą.
Ale pamiętaj, ja dzwoniłem do Jacka, nagrane jest, żeby tobie pieniędzy nie dało.
No.
I nie będziesz miał. Zero. Zero będziesz miał. Bo ja rozmawiałem. Jest nagrane. Jest nagrane. Mówię ci szczerze. I nie będziesz miał. Bo idzie euro. To euro pójdzie do mnie.
Dolary.
A, dolary. No. Do, dolary pójdą do mnie. Twoje. Wiesz?
Do przechowania?
Co?
Do przechowania?
No, zobaczymy. Jak będzie akurat to dostanie. Jeżeli nie, nie. Koniec. Bo z takimi ludźmi to trzeba... No, lejce, o tak. U mnie konie byli, jedna bystre byli. Wiesz, co to bystre? Jeżeli bystre, to co się robi konie? Po zębach.
Dobra.
Wędzidłem. Raz, raz i koń normalny jest. Idzie w wozie.
No tak, tak.
Zgadza się?
Tak.
Taka baćka i kasztan był, to one kurwa e, te rwali. E, szleje, postronki rwali, a kurwa.
To otwórz, zobacz, co to jest.
Później.
Co?
Później.
Jak chcesz, no.
Ale co?
Żeby otworzył tą paczkę, zobaczył, co tam jest.
To otwórz.
Otwórz. Dać noża?
Dasz noża?
Nie. Sprawdzimy, jak kamer nie będzie.
A tu kamer nie ma. W domu nie ma.
Tu są.
To na podwórku.
Na podwórku. Za brameczką.
To co, ja jak na podwórku kamery, to tylko tu widzisz w ekranie.
Ale to otwórz! Otwórz, tylko wyciągnij z tej tej, co tam jest. Z folii tej.
Ale tu nie ma nagrywania, człowieku.
Otwórz!
Co ty mnie robisz, kurwa, w jaja?
Otwórz. Daj mu noża. Daj mu noża, niech otworzy.
Pamiętaj, żeby tego nie było.
Pana? Pana ja nie pokazuję, pana. Proszę. Otwórz i zobacz sobie, co tam dostałeś, no.
Nie wiem, co tam jest.
No mnie nie otwiera.
O Jezu.
O, psz, kurwa.
Co?
Piwo, no. Wypij teraz. On noża wbił w puszkę. Kurwa. Noża wbił w puszkę, no. <laughs>
I tam nalał, tak?
Nie, na spodnie nalał, o. Patrz, wypłynęło, kurwa.
Zaraz zobaczę, co to jest w ogóle.
O Jezu. Czekaj, zaraz zobaczymy. Nad zlewem.
Kurwa.
<laughs> Nad zlewem.
Bo pójdę otwierać.
Jezu, jak to zimno w tej chacie.
No, w puszkę wbiłeś nóż. Kur.
Dobra, zaraz zobaczymy, co to jest. Ale zimno w chacie, ja pierdolę.
Gdzie? Tutaj zimno, ale tam w pokoju nie.
A, widzisz, bo... Weź zamknij to drzwi.
Chodź tu, nie zamykaj drzwi.
Ale zimno leci tobie, ty mówisz.
Dawaj tu, ja żeby wiedział.
Czekaj, bo tu się leje.
To niech się leje.
No.
Co to ja chciałem?
No kurwa. Ja nie kupywał, kurwa.
Weź się mu otwórz.
A ja nie będę się maczał w tym, bo to piwem śmierdzi, no.
O, boks.
Co, co to jest? Jezu, jak oni po, po...
Niech wiatr będzie plastikowy, to niech otwiera. On umie otwierać.
A ty umiesz?
No, odezwał się ten, co umie.
No jest. Ale pootwierali, pozamykali. Jezu, co to jest za piwo? Chuja. Ale debile, ja pierdolę.
No debilem? Nazywasz kogoś debilem, że ktoś wysłał y, piwo? No jak ty tak możesz, Tomek?
E.
No. Ktoś zabezpieczył, żeby nie pękła w czasie podróży, transportu. A ty pierdolisz się, nie umiesz otworzyć. No.
To i tak już.
No to duża puszka jakaś była. No. Zmarnowałeś. Czy wyliżesz? O, ty widzisz, jak wbiłeś? Tyskie. Patrz, bo tu dziura i leje się. Tu wbiłeś noże.
Tyskie! Dobra, i trzeba ten...
Kubek jakiś.
Jest tutaj jakiś kubek?
No.
Bo...
O, ja tam wiem.
Bo jak chuj, to trzeba to...
No i piwo przysłali. I piwo będzie chlać.
Nie, no bo wylał! O tam, na, o tym stoi. O, tam daleko. A to zero procent piwo. Kubka szuka. Masz tam kubek, Tomek, o, na parapecie. Sięgniesz tam?
Pokaż czy zero.
Zaraz, czekaj, bo on chce kubek, żeby się nie wylewało. Tylko nie może dojść do kubka.
Ja nie wiem.
Dobra, wyrzuć te piwo i tak już wylane. Weź do talerza.
Pokaż puszkę czy zero.
No zaraz, czekaj, szuka kubka jakiegoś. Nie może się dostać. A w zlewie nie ma?
Masz, niech umyje.
O, masz kubek, ci da.
Umyję i będzie miał kubek.
O, masz, umyj i będziesz miał kubek. O, z herbaty.
To wyrzuć to.
O, tu fusy jakieś, kurwa. Czekajcie.
Tyle czasu będzie tam.
Co? Czekaj, przelewa. Co? No piwo, no, bezalkoholowe. Zero. Chyba. Nie wiem. Tak. No zaraz pokażę, czekaj tutaj. Powiększę. Możesz wypić śmiało.
Pokaż. To nie ta puszka.
No ta! Przecięta! Uważaj, bo tu rozcięte. Tu patrz, ja ci pokażę, gdzie napisane, że zero. O tutaj o, musisz okulary wziąć.
Gdzie?
Tu gdzieś o było napisane, czekaj.
Gdzie? W dupie!
Tu kurwa, tu! A że ty ślepy, to nie moja wina. Zero procent.
No, zero.
Ma, daj ci powiększę. Weź, odwróć. Odwróć tymi napisami. Czekaj, ja spróbuję to powiększyć. Nie wiem, czy się da. Za słabe światło tu. Czekaj. O, patrz, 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 patrz. Alkohol na samej górze, widzisz? Ile?
A, zero, zero.
No i co? Zero.
No i fajnie.
Chodź usiądź jeszcze.
Światło zgaś.
Dobrze, ja...
Światło, Tomek, tylko zgaś, co? Jak możesz. Siadaj. Zamykaj tu drzwi, bo tu ciepło masz, a tam...
Po co? O.
O, boksy, widzisz?